Cześć, jestem Rafał z firmy Lesovik. I choć na co dzień zajmujemy się robieniem hamaków do spania w lesie, pustynia wydaje się miejscem, gdzie hamaka się zupełnie nie da użyć, to mieliśmy przyjemność pomóc w organizacji festiwalu z naszymi plandekami, które stworzyły miejsce odpoczynku, miejsce zbierania inspiracji, zadaszenie, cień. No i muszę powiedzieć, że trafiając na pustynię w zupełnie nowym kontekście, czuję jakąś taką iskierkę, która popycha nas w jakimś nowym, fajnym kierunku. Mnóstwo nowych myśli, mnóstwo nowych pomysłów, jak tą pustynią się bawić. No i tak <laughs> na prywatnej stopie dodam, że pustynia jest, odgrywa rolę w moim, moim życiu. Całkiem przypadkowo mam sobie koszulkę z wyścigu, który odbywał się, wyścig rowerowy po południowej Hiszpanii, po terenach pustynnych, po górach, który zostawił we mnie dużo, dużo nowości, dużo, dużo nowej świadomości siebie, dużo nowej świadomości świata i mam nadzieję, że wszyscy ci, którzy byli tutaj, którzy spędzili czas na Pustyni Błędowskiej, też mogli poczuć aż troszkę tej iskierki, która może troszkę ich nastroiła w nowym kierunku w życiu. Także jestem Wam wdzięczny za obecność tutaj i zapraszam do obecności w przyszłym roku.